Każde pokolenie ma skrojoną na miarę sumę nieszczęść. Ludzkość nie umie żyć bez ostateczności. Zbyt długo w szczęściu, bez widma zagłady. Póki można, żyjmy starym życiem. Realizujmy obrane cele, istniejące zobowiązania. Róbmy smaczne zakupy i jeszcze smaczniejsze potrawy. Myjmy włosy. Co na wypadek końca? Więcej pocałunków, przytuleń, więcej słów kocham.
Stacja Sopot.
Dzień dobry, dobry wieczór, gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. Przed mikrofonem nad polskim morzem Piotr Wiktor Lorkowski. To już trzydziesty ósmy odcinek Nadmorza, podcastu o poezji. Zacznę go trochę nietypowo, bo od podziękowań. Od podziękowań za tyle dobrych słów skierowanych pod adresem poprzedniego odcinka, zawierającego, jak pewnie pamiętacie, pierwszą część antologii wierszy czytanych. Dziękuję także za bardzo ciekawą dyskusję uczestnikom wirtualnego spotkania w poniedziałkowy wieczór trzynastego lipca. Poprzednia audycja była wielogłosem. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z twórczością Bożeny Boby-Dygi. Usłyszycie tu jej wiersze w autorskiej interpretacji i rozmowę z poetką, rozmowę urozmaiconą piosenkami w jej wykonaniu. O naszym dzisiejszym gościu można powiedzieć ogromnie wiele i sporo się o nim dzisiaj dowiecie, ale jeszcze więcej można powiedzieć o jej dorobku obszernie opisanym w serwisie krakowskiego oddziału Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. Link do tego serwisu, link do strony autorskiej podaję w opisie do dzisiejszego odcinka. A ja po prostu ograniczę się tylko do podania tytułów zbiorów poetyckich Bożeny Boby-Dygi. Skrytka Sylwii von Silberstein, rok dwa tysiące trzeci, drugie wydanie dwa tysiące szósty, Kropla, rok dwa tysiące siódmy, później bardzo dobry tom Koniec sezonu, rok dwa tysiące piętnasty, Rozrusznik, też książka bardzo interesująca, z roku dwa tysiące osiemnastego, A pomiędzy tymi datami wyszedł wybór wierszy Bożeny Boby-Dygi polsko-hebrajski w tłumaczeniu Bronki Rosenfeld. To rok dwa tysiące siedemnasty, ale to oczywiście tylko ułamek z bardzo bogatej bibliografii Bożeny Boby-Dygi. Ale przychodzi taki moment, przychodzi taki czas, że trzeba zawiesić mówienie o poetce i oddać w tym momencie wypada głos jej wierszom.
Wiersz bez tytułu. Pięknej kobiecie trudniej się starzeć, rozstać z giętkością włosów, jędrnością twarzy. Trudniej patrzeć na dłonie, jakby nie jej już lub niedługo. Gdzie ja jestem? Pyta piękna kobieta z lękiem. To opakowanie mnie coraz mniej moje. Jestem coraz bardziej osobna, obca w sobie. Czy moje ciało i ja to ja? Jeszcze. Jak długo? Wiersz bez tytułu. Monika patrzy na mnie szeroko otwarta. Po dawnych wiekach mamy trwałość, murowaną kulturę. Ich śmieci znikły w kompoście. Nasza kultura z karton gipsu. Mamy za to najtrwalsze śmieci, mówi Monika. Z cyklu wiersze pandemiczne. Mój dom, moje mieszkanie. Kupiony udział w kamienicy. Wybudowany przeze mnie, dokładnie dostosowany do potrzeb. Pięknie ozdobiony historią i sztuką współczesną, z widokiem na miedzianą kopułę Piotra i Pawła. Stał się więzieniem. Bez spacerniaka. Chyba że wyjdę wyrzucić śmieci, wytrzepać dywan. Może zacząć palić. Papieros na parkingu namiastką minionej epoki. Nie wiedzieliśmy, jak nam dobrze. Nie wiemy, jak nam źle. Nie wiemy, o ile może być gorzej.
Zabijam niemoc sprzątaniem papierów na biurku. Nagle kwity z płatności kartą nabierają rangi relikwii. Dowód zapłaty za termy w Chochołowie. Znak, że tam byłam w tłumie nagich i szczęśliwych. Ocierałam się o ciała w ukropie, to znowu rozciągałam w basenie. Dowód zapłaty za wyciąg na bani. Niestraszny był tłum i ścisk w kolejce. Dowód zapłaty z apteki na ulicy Studenckiej. W głowie mi były ekologiczne kosmetyki i dbanie o wygląd. Dowód zapłaty za bilet kolejowy. Istniały podróże. Dowód zapłaty w owczarni. Chadzało się do restauracji. Papierowe ślady życia sprzed pandemii. Śmierć. Każdemu polecam. Ojciec Badeni. Trapi mnie, jak umrzeć łagodnie dla świata. Nie zaśmiecić sobą łóżka, nie obrzydzić pokoju, nie nastraszyć domowników, nie zagracić ulicy, a jednak nie odchodzić w bezimiennej bieli szpitala samotnie w gąszczu plastikowych rurek, z dala od miłości. Trenna śmierć Andrzeja Wajdy i kota Mruczka. Dziś pogrzeb Andrzeja Wajdy w Krakowie i kota Mruczka w Krośnie. Andrzeja żegnają mądre słowa, kamery, tłumy przyjaciół i ciekawskich oraz tych, którzy chcą się pokazać i ci, którym wypada być. Mruczka przez chwilę wypatrywała kotka Kira. Na chwilę osowiał pies Jim. Chwilowo smucą się domownicy. Jak ma się śmierć Mruczka do śmierci Andrzeja? Kim jest Mruczek dla Boga? Kim Andrzej? Przeczuć nie mogę, jednak przeczuwam nieoczywistość.
Jak słyszycie, przenieśliśmy się już do Krakowa. Rozmowa została nagrana online, stąd dźwięk ma swoje niedoskonałości. Ale mimo tego mam nadzieję, że was choć trochę zainteresuje, dlatego że wzbogacają ją piosenki za zgodą twórców zaczerpnięte z płyty Quasi una fantasia. A będą to kolejno Cudowne maliki, muzyka Maciej Zimka, słowa Jacek Sojan. W związku z tytułem króciutki przypis. Cudowne maliki. Ten tytuł nawiązuje do świątków tworzonych przez Jana Malika, krakowskiego muzyka z potrzeby serca, zajmującego się również rzeźbą. Dzik i myśliwy. Muzyka Maciej Zimka, słowa Jacek Sojan. Zapłakane oczy. Tekst Bożena Boba-Dyga. Muzyka Maciej Zimka. Partie wokalne wszystkich piosenek wykonuje bohaterka tej audycji. Maciej Zimka wzbogacił tę audycję własną interpretacją akordeonową fragmentów suity Edwarda Griega Peer Gynt. Ten fragment, konkretnie pochodzący z części drugiej, stanowi dźwiękowe tło wierszy w autorskiej interpretacji. Twórcom muzycznej części dzisiejszej audycji posyłam myśl pełną wdzięczności. A teraz zasiadamy już do rozmowy z poetką. Wiem, że jesteś osobą wielu talentów, wielu zainteresowań, konserwacja zabytków, sztuka, poezja, muzyka. Która z tych sztuk była pierwsza?
Gdyby sięgnąć w głąb dzieciństwa, to literatura. Przy czym muszę powiedzieć, że zawsze ilustrowałam swoje książki. Ja się bardzo wcześnie nauczyłam czytać, miałam między cztery a pięć lat. Mój ojciec był bibliofilem, więc było mnóstwo książek w domu. Zresztą po dziś dzień zostało po nim około siedem tysięcy egzemplarzy. I postanowiłam pisać bajki. Jak miałam sześć lat, napisałam bajkę pod tytułem Nowe mieszkanie Klary. Była to bajka o lalce, myślę, że inspirowana mocno plastusiowym pamiętnikiem. No i sama ją ilustrowałam, więc to tak zawsze szło u mnie w parze. Bardzo też lubiłam śpiewać jako dziecko, tańczyć.
Wymyślałam scenariusze, odgrywałam, chciałam być aktorką wtedy, odgrywałam sceny najprzeróżniejsze, przebierałam się, komponowałam. Jak miałam siedem lat, to uczyłam się już w szkole muzycznej, takiej popołudniowej, tylko muzycznej na pianinie i, i wykorzystywałam to pianino też właśnie do jakichś własnych aranżacji i ilustrowania swoich pomysłów. Nagrywałam to w ogóle na szpulowy magnetofon. To zawsze gdzieś we mnie wszystko było połączone, wiesz, taka synteza sztuki jest dla mnie czymś po prostu naturalnym, takim organicznym.
W utuleniu matczynym utulątko święte, jak biedronka na sukni z polskich pól wycięta. Bo zaiste najświętsze nie w srebrze i złocie, ale ot w gąsieniczkach na kwietnym żabocie. Ale w bluszczach, co wznoszą cienistość pacierza, i w świetlikach, co niosą świetlistość zbawienia. Majestatem pijane jagody i zioła łaskoczą bose pięty pieszczocha kościoła, a pod jego figlarnym paluszkiem juhasa maleńka babia góra jak owieczka hasa. Jak się nie uśmiechnąć, roześmiać się trzeba, kiedy tyle na ziemi zasianego nieba. Nawet ogień to tylko wodospady miodów, co się sączą przez serca urodzinnych schodów. Matko Boża, od świerszczy z podhalańskiej łąki, w twoim domu misterne widziano koronki. Matko Boża, od świerszczy z podhalańskiej łąki, w twoim domu misterne widziano koronki. Utkane ze szczebiotów wiecznego kwitnienia, że to dzieło zachwytu i pieśń uwielbienia. Zachowaj blask kozika, co w rzeźbiarza dłoni, bo głowa mistrza Jana warta aureoli, bo głowa